Trzeciej części z vlogu do jazdy do Szczyrku. Tak, jesteśmy już w Szczyrku, jest część czwarta, czyli piechota. W sensie jesteśmy już na pieszo. No, sztuczny śnieg, jakbyście nigdy nie widzieli sztucznego śniegu takiego rozsianego, no to już widzicie. No a tutaj jest właśnie oto piękne miejsce, w którym to możemy sobie...
Dzień dobry.
Cześć bracie cioteczny. No dobrze, no i teraz mamy tutaj piękny Szczyrk, no i to jest... Yy, zaraz dosłownie czeka na nas tutaj taksówka, więc to będzie najkrótszy chyba rozdział. Yy, nie, dom był najkrótszy, bo go nawet nie było. To nie był, no ten, ta, to pierwsze przejście z muzyką.
Tylko w cyrku.
Dokładnie tak, bracie cioteczny. No a my zaraz będziemy, yy, właśnie wrzucam drugą część, bo mi się też coś urwało, ale to nawet i dobrze, bo właśnie niedawno wysiedliśmy, celem szóstym będzie wysią- wysiąście z yy, ten, wysiąście z taksówki.
Wędkę znalazłem.
Patyka znalazł. Dobra. Patyka mój brat też zaraz. Nie, nie ma nawet pięciu lat, więc się nie dziwcie. No i dobra. No i siódmy punkt to już będzie hotel. Ósmy to będzie pokój, dziewiąty to będzie pewnie basen, a dziesiątego nie ma chyba. Nie wiem, a dziesiąty to będzie zakończenie odcinka, chociaż to nie jest miejsce. Pomyślimy.
Złapię cię.
Może mi nie niszczyć odcinka, dziękuję. <coughs> Sorry za, sorry za Michała. No. No i zobaczymy, co się będzie później działo w dalszej części filmu. Zapraszam. A jakbyście nie wiedzieli, jaka jest teraz godzina, no to tam macie podaną godzinę. I żeby nie było, ja te filmy dosłownie nagrywam, wrzucam od razu po nagraniu ich, no. Yy, więc teraz dosłownie to ten film już został wgrana, część druga została. No.
Tak?
Sorry, idziemy jednak na Ubera. W sensie na Bolta, Boże, tfu. Na Bolta, na Bolta. Dzień dobry. Ach.
E, ja też. Dzień dobry.
Etap czwarty, jednak taksówka. Dobra, ja już wyszedłem, cała, wszyscy wyszliśmy. No i powiem wam tak. To było chyba jedno z gorszych przeżyć w moim życiu. No, wyglądało to, no niby widok mamy taki piękny. Nie, mamy taki widok, no. Ale no, wygląda to tak, że no, po prostu było tak, było tak. Sorry, że się tak jąkam, ale już ciężko mi cokolwiek powiedzieć, już nie mam nawet śliny, żeby coś mówić. Um, no to działa tak, to w sensie... Kurde, poczekajcie, jak sobie powiem... Y, a, <laughs> dobra. Chciałem powiedzieć, że byliśmy tak ściśnięci niefajnie. Ja z, Mich- z, ma- z Michałem i jeszcze z jego mamą.
I jeszcze do tego byliśmy, w sensie właśnie byliśmy, no tam z tyłu siedzieliśmy, a y, moja mama siedziała z przodu z taksówkarzem. No i kurde, tak byliśmy ściśnięci jeszcze tym pasem, który był taki ciasny, że ja nie mam ogólnie choroby lokomocyjnej w tym, ja mam tylko w autokarach. Nie autobusach, autokarach. No ale tak mnie to wykończyło, że po prostu ciężko mi się już mówi. Już idę, już idę, Michał. No i dobra, to jest etap czwarty niby, ale teraz już mamy, właśnie teraz etap piąty się aktywuje. Sorry, etap szósty to było przed hotelem, a etap siódmy to jest już ten hotel. Sorry, ale już... To super. Sorry, on ma pięć lat niecałe. No i po prostu działało to, to wszystko było takie stresujące już dla mnie, no a teraz nie wiem, nie wiem, czy mamy w ogóle już, już miejsce w hotelu. Czekajcie, bo tak mi flash się zrobił. No, no już. No. Ym... Misiek, nie przeszkadzaj mi, dobra? Sorry, ale Mi- Michał za mną cały czas chodzi, a ja wam chcę tutaj opowiedzieć, no, że moje przeżycie, <laughs> mimo że to ten film pewnie nie zrobi za dużo wyświetleń. No to jest to chyba y, praktycznie ostatni film, ten trzeci, co teraz nagrywam. Część z tego, y, no właśnie z tego oto vlogu. No i y, zaraz będziemy pewnie w hotelu, a później pójdziemy na basen. Albo no, albo nie. Ostatni pewnie będzie balkon albo basen właśnie. No zależy, czy pójdziemy na basen, czy nie pójdziemy na basen. Zobaczcie, mają nawet darmową wodę z cytryną.
Nie, to dobrze.
Idziemy już pewnie do naszego pokoju. Dobra, jednak mamy część chyba, uwaga, ósmą? Tak, bodajże ósmą część. Yy, muszę sobie obliczyć. Tak, ósmą część mamy aktualnie. I jesteśmy w poczekalni, no bo nasz pokój będzie dopiero o godzinie piętnastej. Jest aktualnie, jak to nagrywam, jest godzina dwunasta trzy. No więc no... Mam już dosyć tej podróży. Dobrze, wychodzimy z poczekalni i wita nas oto taki widok. Dobrze, słuchajcie, to będzie już koniec trzeciej części. Tutaj sobie mamy windę, no i to mnie tak pokażę, o, jest fajna czarna winda. No i dobra, to będzie pierwsze specjalne zakończenie, bo nie niechcący zakończę film, bo coś źle kliknę, tylko serio teraz skończę, bo już nie mam śliny, żeby mówić. Pa.